Dotyczy będzie?
Czego dotyczy, dotyczyć będzie materiał?
No. No.
Wyobraź sobie, że siedzisz w tym momencie z jeszcze jednym człowiekiem, który spogląda na ciebie i ciebie słucha.
No. No.
I możesz się do niego zwracać jak do pojedynczej osoby, bo to jest jedna osoba, która w tym momencie ogląda naszą dwójkę.
Mhm.
Patrzy na nas. Ale jeżeli byśmy się trochę zamienili rolami, że ja bym siadł tak, to ja bym z widzem patrzył na ciebie.
No. No, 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 no.
Mamy tutaj równą relację, takie pięć minut pogadania sobie, posiedzenia sobie. Na zasadzie wycinek z czasu, jaki tutaj się, jaki tutaj jest.
Mhm.
Słuchajcie, tak jak mnie prosiliście, tak też nagrywam pogadankę z graczami. To jest Creative.
Creative, Rafał Creativ, kropka. Cześć, siemanko.
Czy masz Creative kropka?
Kropka.
Kropka. A ja zawsze myślałem, że kropka masz na końcu i tak.
Nie, nie, mam kropkę.
Jak mam zapisać twojego nika? Creative? Kropkę walnąć?
Ale często, często właśnie ludzie się yy, mylą i mówią do mnie kropka.
No dlatego musisz wyraźniej to powiedzieć. Ja myślałem, że serio.
<laughs> Rafał Creativ, kropka.
Dobra, Rafał Creativ kropka. Jest to jeden z graczy i to jest człowiek, który wykręcił najlepsze czasy, jak chodzi o jeden z testów, jaki tutaj robiliśmy.
Dokładnie. Tak.
Ale nie o tym. My, my dzisiaj pogadamy z tobą o, na jakiś taki trochę inny, luźniejszy temat, żeby bardziej cię poznać.
Mhm. Jasne.
Ja, ja się postaram wymyśleć jakieś takie pytanie, które by mogło może nie tyle ciebie zagiąć, ale coś ciekawego od ciebie wyciągnąć.
Okej.
Na zasadzie, czym jest dla ciebie granie w C S a i dlaczego w tym się doskonalisz?
Okay. Przede wszystkim pasja. Przede wszystkim pasja, no kocham to robić. Eee, chcę, żeby to była moja praca. No i doskonale się, żeby to osiągnąć po prostu.
Dobra, to inaczej. Zanim tutaj przyjechałeś, to co robiłeś, żeby pogodzić wszystkie inne rzeczy związane z życiem, żeby połączyć z tym życiem, normalnym życiem, wiesz, no, normalnym <laughs> życiem, życiem gracza.
No. No, ja roz- rozumiem, rozumiem, o co chodzi. Znaczy, co robiłem? No przede wszystkim znalazłem sobie taką pracę, żeby mnie nie ograniczała w tym, co robię. Eee,
Chcesz się takim czymś pochwalić? Co robiłeś? Znaczy, co robiłeś?
jeździłem w cateringu.
W ten sposób.
<laughs> Tak.
To w jaki sposób cię ona nie ograniczała i dlaczego to była akurat ona?
Eee, bo nie ograniczała mnie z tego względu, że miałem dobre godziny pracy, bo pracowałem sobie tylko od jedenastej do szesnastej. Także mogłem sobie wstano, rano wstać, e, zrobić szybki trening powiedzmy, ogarnąć się do pracy. A po pracy miałem czas jeszcze na właśnie gierki jakieś drużynowe, na turnieje, bo turnieje zaczynają się zazwyczaj tak około osiemnastej, nawet po. Także, także dawałem radę, no.
Czyli praktycznie miałeś podobne godziny jak tutaj, tylko tutaj zamiast iść do pracy lecisz na crossfit, lecisz się wychillować.
Dokładnie, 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 no.
Ty, to, to tak, to słuchaj, zanim przejdziemy do jakichś turniejów, innych takich rzeczy, jakbyś miał powiedzieć komuś, kto zaczyna się szkolić, bo chce dojść do jakiegoś poziomu, no bo to jest kwestia wyćwiczenia w jakimś stopniu, że ty potrafisz te heady strzelać, że potrafisz się poruszać na mapie i dobrze grasz.
Mhm. Tak. Mhm.
Co byś poradził takiemu człowiekowi, żeby jak, zac- jak powinien zacząć trenować?
Jak powinien zacząć, zacząć trenować? No przede wszystkim <laughs> indywidualnie. E, poprawiać swoje umiejętności strzeleckie, mm, Docelowywanie, movement. Polecam do tego mapy typu surf, gdzie sobie można polatać po mapie troszkę tą myszką.
Dobra, nie rozumiem zupełnie surfów, surfów, jakkolwiek to zwał.
No dobra, to nie będziemy...
Czemu, po co? Dobra, ale nie, dobra, to powiedz mi, dlaczego ludzie surfują cały czas?
Dlaczego ludzie surfują? Zależy...
Patrzmy tylko, czy ostry, no, no nie.
Zależy kto, no bo profesjonaliści też często surfują sobie, żeby ten movement jakoś tam wyrabiać, a są ludzie, którzy grają te surfy tylko po prostu dla fanu, tak? Ja jak wchodzę już na surfon, to po prostu, żeby sobie tą rękę rozgrzać, żeby ten movement poprawiać w jakimś celu.
A, czyli to bardziej chodzi o rozgrzanie, a nie to, że w ciągu grania, nie wiem, na daście masz gdzieś spadek i zaczynasz jechać.
No. Nie, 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 to, to tego nie wykorzystujemy. To chodzi po prostu o ten, o ten ruch myszką, tak, żeby, żeby sobie to wyrabiać, żeby, żebyśmy powiedzmy mogli się w natychmiastowym czasie obrócić i tak dalej, no bo często, często są sytuacje...
A, czyli chodzi o to, że jak są takie przeskoki i inne rzeczy, to, to na tym się to wyrabia.
Tak, tak. Dokładnie, dokładnie. Są przeskoki, na, natychmiastowe ruchy myszką, no i na tym sobie wyrabiamy ten ruch, powiedzmy.
Dobra. Nie wiesz, tak się stricte zastanawiam po prostu, bo ja próbowałem surfować, ale kiedyś na jeden, nie, na Condition Zero byłem w stanie surfować dobrze, latałem <laughs> sobie jakiś tam surf Egipt, to była moja ulubiona mapka, ale jak przyszedł Global Offensive, to kurczę, wchodzę na tą rampę
No. No, no, no. No, jest inaczej. Jest, ten, ten movement zupełnie inny. <laughs> Teraz jak z chłopakami nawet rozmawialiśmy ostatnio o jeden sześć, to <laughs> mówimy, że tam w jeden sześć to jest się... <coughs> Sorry. Takim grubasem, nie? <laughs> Taki, taki ciężki grubas, co wolno biega i te mapy są mega szerokie, nie? Tutaj to... No, przyzwyczailiśmy się, przyzwyczailiśmy się po prostu do tego C S G O. No i... No i co? No i tyle.
i wygląda to teraz trochę inaczej.
Tak, wygląda no zupełnie inaczej. Silnik, silnik się trochę zmienił.
Powiedz mi, spoko, jak ci się podoba ogólnie w Gaming House'ie? Jak, może nie, nie jak ci się podoba, bo to, co ci się podoba, to jest łatwo mówić. Co ci się nie podoba, co cię wkurza?
Co mi się nie podoba?
Tak.
Jedna łazienka.
Przecież was jest pięciu chłopa, no to po co wam więcej łazienek?
<laughs> No przydałaby się, bo...
Jedna to już jest o zero przecinek siedemdziesiąt pięć za dużo.
Bo trzeba czekać, Jacob jak wejdzie, to przecież <laughs> pół godziny bite. Yy, Henry zanim na gumę z włosy postawi.
Ty, ale wiesz, czekaj, czekaj, uważaj na, uważaj na, uważaj na słowa, bo mówi, że jak wejdzie do łazienki, to pół godziny bite, to tak wiesz.
<laughs> Sorry, no pół godziny po prostu z życia wyjęte. No. Tak to nazwę, no.
A wiesz, jak, jak się ułoży, to w odpowiednich godzinach, to...
A i generalnie wydaje mi się, że ja widzę to tak, że powinny być oddzielne, że sypialnie powinny być zamknięte.
Tak, bo to jest wszędzie open space.
Bo tak, dokładnie, żeby po prostu nie przeszkadzać drugiej osobie w śnie, nie? Żeby sobie spokojnie mogła wypoczywać, bo powiedzmy my nie jesteśmy zmęczeni, jedna osoba z nas jest zmęczona i my nie dajemy jej spać, tak, bo ciągle tutaj się drzemy, no.
Przynajmniej się przyznałeś do błędu, że nie dajesz spać.
No nie, no tak. <laughs>
Nie, wiesz, tak się pytam ogółem, tak wiesz, stricte z ciekawości, jak to wygląda, bo widzisz, ty tutaj jesteś, ja tutaj chwilę byłem, no a nasz widz tak nie ma za bardzo możliwości tutaj siąść, więc o, o, o to się pytam.
Mhm.
Czyli wiemy już z tej rozmowy, że Jacob lubi spędzać dłuższe godziny, to jak, jak siądziemy razem z nim, to za, zaraz zadamy mu takie pytanie, czy tak rzeczywiście jest. Jest, jest tam Jacob?
Nie, poszedł.
Jest tam z tyłu. Jest tam widoczny, bo teraz drużyna ma chwilę czasu, żeśmy ten czas wykorzystali. Oni są po nagrywkach dzisiejszego materiału. To robimy materiał my razem wspólnie.
Dokładnie.
Powiedz mi, jak się czujesz w ogóle taki wrzucony do świata tych mediów? Bo ja tutaj przyjechałem do Poznania, tak jak mówiłem, mówiłem we wcześniejszych materiałach, żeby pokazać trochę chłop, chłopakom,
Chłopakom.
chłopakom, jak wyglądają te sprawy YouTube'owe, jak wygląda rozmowa, jak wygląda zachowywanie się na takim streamie, że nie należy się tego bać.
No.
Jak ci się podoba to takie wchodzenie w, w świat mediów?
Yy, ja powiem tak, ja generalnie nie, by, nie byłem nigdy otwarty na, na takie rzeczy. Kamery od razu sprawiają mi stres, wywołują mi stres straszny i... I no nie wiem, no nie lubiłem tego jakoś. Ale no wiadomo, no przekonuję się do tego powoli. Im więcej ta, kam- ta kamera nas tutaj obserwuje, tym lepiej, tym, le- tym bardziej się z nią oswajam, że tak powiem. Eee...
Chciałem cię trochę podenerwować, wiesz, dlatego tak przybliżyłem.
<laughs> Ale co, jeśli chodzi o te media, no to nie no, czuję się... No jak, no fajnie się czuję, trochę, trochę nieswojo, ale jednak fajnie, tak, bo, bo ludzie nas oglądają. Także no miło, tak?
To było śmieszne, bo chłopaki zaczęli sobie buszować na Omegle i, i była taka kwestia, że jak zobaczyli, że można sobie z kimś pogadać normalnie, niekoniecznie śmieszkować, tylko pogadać o akcji, to nagle przyszli się pochwalili, ziemniak, zyskaliśmy trzech nowych fanów, którzy wiedzą o tym, co robimy. To jest właśnie takie fajne, czyli to takie zyskiwanie uznania i posiadanie takiego pseudolicznika, bym rzekł, nie?
No.
Bo wy gracie teraz jakby pod organizacją, bo to jest Komputronik Gaming, no to to jest takie, wiesz, już trochę wyobcowane, bo to jest jakaś firma, która z wami współpracuje.
No. Mhm. No, no.
Natomiast jak wy rozmawialiście face to face z tymi ludźmi, to oni się stali bardzo mocno połączeni z wami i wiedzą, wiecie o sobie nawzajem.
No.
I to, i to, to wiesz, co to mi zawsze przypomina, jak się grało w jakieś gierki wyścigowe, że jeździsz samochodem i masz jakiś licznik fanów obserwujących cię gdzieś tam na socjalkach, nie? I coraz większe te liczby, coraz większe, ile turniej się wygrywa, to coraz to bardziej rośnie.
No.
No, nie pamiętam już, czy w jakimś Kolinie Makreli, czy... Nie Makreli, to może w Dercie tak było? Nie pamiętam.
A nawet też, też nie powiem.
Oba mniejsza o to, tutaj się zajmu- zajmujemy C S-em.
<laughs> Nie, no dobra, no to powiem tak, jeśli chodzi o to właśnie o tych widzów i tak dalej.
Ja specjalnie zrobiłem tą przerwę, <laughs> żeby zobaczyć, co powiesz.
A. Aha, no dobra, no to...
Potrzebowałem twojego śmiechu.
Dobra.
Powiedzcie w komentarzach, kogo przypomina wam Creative.
<laughs>
Ale to po, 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 potrzeba tego, tego śmiechu charakterystycznego.
No to prze, przecież będzie, <laughs> będzie jasne, kogo.
To już dzisiaj padło nawet na streamach, nie? Także...
No to, to jest jako taka ciekawostka, ale to jest, wiesz, też takie fajne, że w jakiś sposób się do kogoś porównują, to gdzieś tam jest znany, to ktoś tam jest, wiesz, popularny i to jest takie, o, coś jest charakterystycznego.
No, no. Nie, no fajnie, fajnie. Fajnie, no, że ludzie tak tam do kogoś porównują, o ile to jest osoba dość sympatyczna, nie? Bo jeżeli porównywaliby mnie do jakiegoś, e, nie obrażając Seby, <laughs> z osiedla, to wiesz, to, to tak nie, no nie.
<laughs> Jak, jak shaibuz tu przyjdzie, to...
<laughs> Sorry, sorry shaibuz.
Kolego, pamiętaj, że my mieszkamy obok ciebie, nie?
Shaibuz mieszka obok mnie i mnie nie ruszy, tak, <laughs> także jest spoko. No dobra, ale wrócę do tych, do tej widowni, co mówiłeś, nie?
A?
Yy, tak jak mówisz o tym Omeglu, no to posiedzieliśmy sobie na tym Omeglu, porozmawialiśmy z trzema takimi wartościowymi ludźmi, z którymi naprawdę sobie tak fajnie porozmawialiśmy na luzie. My wytłumaczyliśmy im, co to jest, jak wygląda ten projekt, co to jest ten projekt, bo też do końca nie wiedzieli. Oni też tam przed nami się troszkę otworzyli, powiedzieli o swoich tam problemach, no i to już jednak, jednak czuć tą więź z tym, z tym widzem, że on jakoś to, yy, tą informację do siebie tam wziął, nie?
Jeden z chłopaków powiedział, że jego najskrytszym marzeniem, takim najważniejszym jest to, żeby jego ojciec był z niego dumny.
No.
Co oni podlatują do mnie, ty ziemniak, wiesz co on powiedział? Na zasadzie takiego, wiesz, takiej, takiej dumy, że no, więc nie to, że ja się śmieję czy coś, tylko to jest poważne, nie?
No takie głębokie mega. No. Także no, właśnie mówię, że, że byli ludzie w stanie do nas się otworzyć po prostu, nie? Zobaczyli, że jednak są normalni ludzie, nie? I, i to jest fajne, że ktoś tam nas polubił i, i powiedział, żeby nas oglądać i tak dalej, no to jednak no nas to cieszy. Yy, Im więcej takich ludzi, no to naprawdę tym fajniej, bo, bo jest dla kogo po prostu to robić, nie?
Działać, tak, tak, ale właśnie tutaj ten element takiego utożsamiania się, wiesz, jak ja usłyszałem od was, dwa szpitale są, to słuchaj, dzwonię karetkę, ale jak usłyszałem od was, że chłopak chce, żeby jego tata był z niego dumny, to ja sobie pomyślałem, że kurczę, ja też tak w życiu robię, żeby mój tata był ze mnie dumny.
No. No.
I, i wiesz, już tak, taką więź poczułem i później gadałem z tym chłopakiem przez jakiś czas, ale specjalnie nie wspominałem o tym jego marzeniu, żeby nie było, że mi chłopaki powiedzieli, wiecie, wiesz, drogi widzu, o co chodzi.
No. No, także bo właśnie pozdrawiamy, pozdrawiamy tego pana. <laughs>
Tak, i ja myślę, że można by było skończyć tutaj rozmowę, żeby to był taki krótki, prosty wycinek, bo więcej będziecie mogli zobaczyć chłopaków we vlogach i w materiałach i na streamach. Chyba że masz coś do dodania.
No co no, ja chciałem powiedzieć tyle, no oglądajcie nas. Jeśli się podoba, to lajkujcie, <laughs> subskrybujcie e, komputronik Gaming i oczywiście kanał Ziemniaka, bo, bo robi kawał dobrej roboty. No i co mogę powiedzieć, no pozdrawiam wszystkich.
Na twarzy Creative'a macie jakiś odcinek, na mojej twarzy też jakiś odcinek, po środku jest guzik do zasubskrybowania, a poza tym resztę możecie zobaczyć w opisie. Do zobaczenia!